Witam Was serdecznie. Dzisiaj pierwsze podsumowanie, pierwsze z trzech. Minęły 3 dni od wysiania nasion, aby sprawdzić, czy są po prostu wartościowe, żeby po prostu nie nadziać się i później nie wysiewać nasion, które są nieprzydatne do niczego i nie wzejdą. Więc jak to wygląda po pierwszych 3 dniach? Widać ewidentnie, że niektóre już nasiona zaczęły ładnie kiełkować. Widać szczególnie jeśli chodzi tam na końcu to, a może zacznę tutaj od pomidorów tej części. No i tutaj na końcu też rukola, która lekko zaczęła też wychodzić. Ale no przede wszystkim jestem zadowolony z nasion pomidorów, bo widzę, że większość chyba wzejdzie. Część już się otworzyła, wychodzą, pojawiają się kolejne pętelki. Także wszystko jest jak najlepszej drodze. Za kolejne 3-4 dni kolejne nagranie, które już pewnie dużo więcej pokażę. Widać zdecydowanie, że rzodkiewka ładnie wykiełkowała, praktycznie większość z nasion wykiełkowało.
7 dni od zasiania. Jak wygląda nasz test? No, pozostałe rzodkiewki wyszły i tu widać, że praktycznie z 10, tutaj 8 wyszło z 10 tych jednego rodzaju. Tutaj mamy drugą to mamy 8 wyszło, czyli też 80% nasion dobrych. Tu mamy kolejną 2, 4, 6, 8, 9. Praktycznie wszystkie. Może jeszcze pozostałe też wyjdą, bo widzę, że tutaj na przykład też jest pętelka. Więc może się okazać, że tutaj jeszcze też obok wyjdzie, jeszcze jedna. Więc rzodkiewki się sprawdziły, jak widać. Przy okazji widać, jaki efekt jest w momencie, kiedy mamy coś takiego, że one tutaj ścigają się o światło i mamy na przykład blokadę w formie, przeszkodę w formie ramy okiennej. Dlatego jak na przykład później pomidory wystawiam, to je wystawiam wyżej, tak żeby tutaj nie było problemu właśnie z dostępnością światła, albo żeby to światło było dostępne w dużo, dużo większym zakresie. Zobaczcie, co tu się dzieje z tymi rzodkiewkami. Jak one aż się już pokładają, tak walczyły. Ja je obracam od czasu do czasu, raz z jednej, raz z drugiej strony, żeby miały równomierny w miarę dostęp do światła, ale tutaj widać, zobaczcie, jak wyciągnięte są niesamowicie. I jeżeli właśnie coś takiego dzieje się w przypadku na przykład pomidora, no to po prostu później te łodygi są takie cieniutkie, pomidor słaby. Nie o to nam chodzi. Tak samo jeśli chodzi o paprykę. Najlepiej właśnie wtedy podnieść, postawić na czymś, żeby tutaj było powyżej ramy okiennej.
Dobra, przechodzimy dalej do testu. Tutaj widzimy, zaraz spojrzę w moją notatkę. Tu jest rzodkiewka i za rzodkiewką powinna być pietruszka. To oczywiste, że pietruszka tutaj jest i ona jeszcze nie wzeszła. Cebuli też nie widać, ale kolejne to są trzy odmiany pomidora i widać, że wszystkie pomidory ładnie powychodziły. Praktycznie 100% wzejście nasion pomidorów, a więc cieszę się, bo te pomidorki będę mógł wykorzystać całkowicie nasiona. Idąc dalej, tutaj zaczęła, może od tej strony zacznę teraz. Tutaj jest kilka nasionek, które wzeszło i to jest rukola. I te wzeszły tak naprawdę bardzo szybko, bo po 2 dniach pierwszych, ale tu widzę, że kolejne wychodzą z tych 10 wrzuconych do ziemi nasion i no niestety rukola jest tak, że ona nierównomiernie bardzo wschodzi, więc damy jej jeszcze czas. Tutaj widzę, że zaczęła mi teraz wschodzić chyba wczoraj, czyli w 6. dniu zaczęła mi wschodzić marchewka, ale tylko jedna odmiana, bo tutaj w tym rzędzie jest druga odmiana zasiana, a nie, przepraszam, tutaj z tej drugiej odmiany chyba pierwszy, przybliżę, to może zobaczycie. Również tutaj w tym miejscu coś zaczyna wschodzić, pierwsze nasionko chyba. Ok, ale w każdym razie widać, że ta odmiana marchewki, a to jest marchewka tutaj w tym miejscu, zaraz zerknę sobie, Kinga, o, tutaj wychodzi. Dobra, drugi rząd to są dwie odmiany ogórka i od strony okna to jest ogórek Cezar i on widać już teraz zaczął wychodzić, chyba wczoraj, czyli w 6. dniu zaczęło się kiełkowanie. Natomiast tutaj druga odmiana, tutaj mam kilka nasion wrzuconych odmiany soplica i one jeszcze nie wzeszły, a więc widać, że tutaj też jest różnica we wschodach. Dobra, to tyle jeśli chodzi o relację po 7. dniu od wysiania tych różnego rodzaju nasion. Teraz jak już wiem, że moje rzodkiewki, to sobie je opiszę, że one dobrze mi wschodzą, wszystkie te trzy rodzaje, tutaj mam rzodkiewkę rowę, karo i mile, więc je sobie po prostu teraz stąd usunę, a w to miejsce wykorzystam, w tym miejscu sobie zasieję teraz i sprawdzę, czy dalej są pełnowartościowe moje nasiona sałaty w tym miejscu, nie? Żeby wzeszły i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a rzodkiewki mi już nie są tutaj w ogóle potrzebne, więc mogę je sobie po prostu stąd usunąć. Ok. Minęło kolejnych 7 dni od ostatniego filmu, a od rozpoczęcia testu minęło 2 tygodnie. No i tak wygląda mój test, jeśli chodzi o nasiona. To, co się na pewno mi sprawdziło, to to, że na przykład tutaj w tym miejscu jest jedna odmiana ogórka i tu 80% nasion, które wsiałem z tej odmiany, mi wyszła. A tutaj zobaczcie, obok jest druga odmiana ogórka i tutaj zaledwie dwa nasiona z 10 wykiełkowały. I od razu widzę, że gdybym teraz wykorzystał te nasiona, a ja sieję do gruntu większość moich ogórków, to widzę, że po prostu zasiałbym ogórki do gruntu około 15 maja, czy tam około 10 maja powiedzmy. I co by się stało? No tutaj bym się niewątpliwie nadział na te nasiona, bo one by mi po prostu nie wzeszły, więc ewidentnie widzę, że te nasiona, chociaż otwarte były w tamtym roku, to one już są do niczego i ta torebka pójdzie do śmieci. Tą odmianę będę musiał po prostu kupić. Teraz mam tutaj kolejny dobry przykład marchewki. A to jest ta marchewka. Czyli tu mam kingę, tak? Kinga mi bardzo ładnie wzeszła, natomiast zobaczmy, druga odmiana i ona, jak widzicie, jedno, i to nie wiem, czy przypadkowo mi <laughs> przypadkiem tutaj jedno nasionko gdzieś nie spadło, bo tak naprawdę w ogóle nie wzeszła, mimo że już minęły no, ponad 2 tygodnie, nie? Od wysiania. Więc tutaj tak samo te nasiona do śmieci, dlatego że jakbym teraz sobie do gruntu wysiał, to też bym czekał, aż mi wzejdzie, a ona by po prostu nie wschodziła. Nie? Widzę też, że bardzo słabo mi wychodzi rukola, tak naprawdę 50% rukoli. Mogę zrobić tak, żeby po prostu ją wysiać dużo gęściej i w ten sposób może gdzieś tam uda się jeszcze wykorzystać te nasiona. Natomiast tutaj obok rukoli mam seler naciowy i on sobie ładnie, ładnie wschodzi. Widzę, że te nasiona są pełnowartościowe. O pomidorach mówiłem już w poprzednim, wszystkie praktycznie wzeszły, więc wszystko pozostało tak jak jest. Tutaj natomiast w końcowej części, gdzie wcześniej w początkowej fazie tego filmu siałem tutaj rzodkiewkę, tą rzodkiewkę, jak widzieliście, tydzień temu wyrwałem i tutaj w tym miejscu wysiałem sobie sałatę i ona już ładnie wschodzi. Jedna odmiana sałaty i widzę, że te nasiona są ok. Tutaj zaczyna mi też ładnie wschodzić kalarepa, z czego się bardzo cieszę. No i tutaj mam jeszcze zasiany ogórek, ale widzę, że na razie jeszcze jest cisza w tym miejscu, nie? Więc jeśli chodzi o test, no to niewątpliwie to, jaki efekt przyniósł, to przyniósł mi tutaj największy efekt, że się upewniłem, że tutaj niektóre nasiona po prostu już są do niczego, nie? I cieszę się, że to zrobiłem, bo no po prostu nie będę się łudził, wysieję, jakby wysiał te nasiona sobie na grządce, to bym czekał, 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 a one by mi nie wschodziły, czas by płynął, więc pod tym względem zrobienie tego testu przyniosło efekt zamierzony przeze mnie. Dziękuję Wam serdecznie, bardzo proszę też o Wasze komentarze. Czy Wy też sprawdzacie sobie nasiona, czy po prostu używacie, czy w ogóle używacie nasion z poprzednich sezonów, czy każdego roku takie świeże, nowe nasiona sobie siejecie. Pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego filmu.